Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie wasz dzień rozpoczyna. Dzisiaj chciałabym wam opowiedzieć o bliźniaczych płomieniach. Dlaczego? Dlatego, że zauważyłam, że dużo właśnie osób, klientów, klientek przychodzi do mnie z pytaniem, dlaczego ja go poznałam, dlaczego poznałam człowieka, którego tak naprawdę nie znałam wcześniej, a czuję, jakbym go znała od lat. Dlaczego ja ciągle o nim myślę? Dlaczego nasze losy ciągle się ze sobą, że tak powiem, łączą? O co chodzi? Dlaczego ja ciągle go spotykam? O co w tym wszystkim chodzi? No właśnie, kochani, przypadek? Nie, nie ma po prostu przypadków. Ja uważam, że jest to przeznaczenie, nie przypadek. I o co chodzi z tymi bliźniaczymi płomieniami? Oczywiście, jak sobie wpiszecie w internet, pełno filmików, pełno informacji różnych dotyczących właśnie bliźniaczych płomieni. Ja chciałabym trochę z innej beczki, z takiej mojej prywatnej beczki, jak to jest u mnie. Bo oczywiście mam 38 lat i zetknęłam się z bliźniaczym płomieniem dokładnie 1,5 roku temu. I chciałabym po prostu Wam o tym opowiedzieć, co wtedy czułam, co czuję teraz, co się z nami tak naprawdę podziało. Więc kochani, przede wszystkim taką pierwszą oznaką, że wiecie, że to jest wasz bliźniaczy płomień, to to, tak jak powiedziałam wcześniej, że czujecie, że znacie tą osobę od wielu lat. Macie wspólne pasje. Zazwyczaj tak jest. Łączą was sprawy mentalne, emocjonalne, fizyczne też. Oczywiście ten pociąg jest niesamowity, ale głównie ten duchowy. Czyli takiej osobie tak naprawdę możecie powiedzieć wszystko, nie znając jej. Także czujecie się tak naprawdę bardzo swobodnie, tak jakbyście się, tak jak powiedziałam, znali zawsze. Możecie przy tej osobie wszystko powiedzieć, wszystko zrobić, pokazać swoje zalety, wady. No, czujecie się przede wszystkim przy takiej osobie kompletni. Czyli jak ta osoba, ten wasz bliźniaczy płomień jest przy was, czujecie, że wam niczego nie brakuje. Tak to jest. Ale co z tymi bliźniaczymi płomieniami się dzieje dalej? Oczywiście jest to więź bardzo silna, która zostaje na całe życie niestety, albo stety. Ponieważ niestety większość tych bliźniaczych płomieni jest tak, że jedna osoba jest na to gotowa, żeby się na przykład połączyć z tą osobą, bo dusza bardzo tego pragnie, a druga niestety nie. Jedna osoba jest wyżej emocjonalnie, duchowo rozwinięta, a druga nie. Jeżeli ta druga osoba niestety nie jest wysoko rozwinięta duchowo, ucieka, odchodzi.
Ale ona odchodzi tylko fizycznie, bo ona nie odchodzi duchowo, psychicznie, bo mimo że jej nie ma, to jednak ciągle o niej się myśli. Ta osoba też o tej drugiej osobie myśli. Los zawsze tą osobę, że tak powiem, przypomina, na przykład imieniem. Przypuśćmy, waszym bliźniaczym płomieniem jest Paweł. I co? Nie widzieliście go długo, ale słyszycie ciągle to imię. Paweł tu, Paweł tam. Widzicie go na ulicy, mimo że go nie ma. Wydaje wam się. Albo spotykacie nagle kogoś z rodziny, z którym się zaczynacie zaprzyjaźniać. Dlaczego? No właśnie. Albo jego przyjaciela, przyjaciółkę. Los ciągle pcha was, czyli wy nie macie tego kontaktu fizycznego, ale macie duchowy, czyli spotykacie takiego łącznika bliźniaczego płomienia, czyli jedna osoba mówi, jest takim właśnie pośrednikiem, mimo że nie wiecie nic o sobie, a tak naprawdę wiecie. Co dalej? Piosenki, piosenki, sny. Często wam się właśnie ta osoba śni, albo symbole z nią związane. Sny o bliźniaczym płomieniu pojawiają się dużo wcześniej. Ja na przykład tak miałam, zanim poznałam swojego bliźniaka, śniła mi się ta osoba, ale nie tak dosłownie, tylko śnił mi się faktycznie ten mężczyzna, którego poznałam, który podał mi rękę i miał bardzo wyraziste spojrzenie. Nie czekałam długo, za 3 dni pojawił się. Także u nas tak było. Pojawił się znikąd. Niespodziewanie. Był oczywiście w moim życiu bardzo krótko, intensywnie, pod względem oczywiście duchowym, bo bliźniacze płomienie tak naprawdę rozmawiają o wszystkim. Rozmawiają, rozmawiają, rozmawiają. Czują się ze sobą dobrze. Jedna ze stron uczy się czegoś, druga czegoś. Najczęściej dobrze jest, znaczy dobrze i niedobrze, jak zajmują się też podobną pasją. Mój akurat bliźniaczy płomień zajmował się ezoteryką, medytował. Także do tej pory mamy tą więź energetyczną, czy on tego chce, czy on nie chce, ale tak to po prostu jest. Z bliźniaczymi płomieniami też jest tak, że jeżeli on odchodzi, to może faktycznie odejść na zawsze i trzeba takiego bliźniaka puścić. To znaczy, jeżeli on zdecydował, że chce być z kimś innym, trzeba mu na to pozwolić. Pamiętajcie, nikt nie jest niczyją własnością i takiego bliźniaka trzeba też puścić. Często jest tak, że on wraca, wraca, kiedy już jest na tym samym poziomie energetycznym i duchowym co wy, ale czasami niestety wraca w następnym wcieleniu. Nie wiem, jak będzie z moim bliźniakiem. Wiem, że jeszcze ta sprawa na pewno nie jest zakończona.
Zazwyczaj tak jest, to się po prostu czuje energetycznie, ale nie wiem, czy w tym wcieleniu. Tak jak powiedziałam, ja swojego bliźniaka puściłam wolno. Czy wróci, nie wiem. Znaczy wrócić na pewno wróci, ale nie wiem, czy w tym wcieleniu. Także życzę Wam przede wszystkim, żebyście, poznając swojego bliźniaka, bliźniaczy płomień, byli z nimi do końca życia, żeby był na tym samym poziomie energetycznym, co Wy. No u mnie się niestety tak nie stało. Ciągle mam o nim wiadomości, ciągle wiem, co się z nim dzieje, mimo że go nie widziałam bardzo długo. Dostaję informacje przez sny, oczywiście przez medytację, przez innych jasnowidzów, wróżbitów, z którymi mam kontakt. Czuję go, wysyłam mu bardzo dużo dobrej energii, chcę go chronić. Także może po to po prostu jestem, żeby go chronić. Mam kontakt z jego rodziną przez przypadek. Wyobraźcie sobie, że ktoś z jego rodziny po prostu do mnie przyszedł jako klient. Dokładnie rok po tym, jak mój bliźniaczy płomień do mnie przyszedł, w ten sam dzień. Wyobraźcie sobie, że to był dzień święto Archaniołów, także no nie ma przypadków, nie ma przypadków. Życzę mu tak naprawdę wszystkiego najlepszego. Myślę, że to też nie jest ostatni mój bliźniaczy płomień. Uważam, że może być takich osób więcej, bo to nie o to chodzi, że bliźniakiem musi być typowo mężczyzna. Może być kobieta, z którą po prostu przyjaciółka, z którą spotykacie się i chcecie tego kontaktu jak najwięcej, czujecie się bardzo energetycznie. I to też jest sprawa związana z poprzednimi wcieleniami, czyli może to była wasza siostra, wasza babcia, wasza mama. Także tak to jest. To samo jest z miejscami. Jestem gdzieś i wydaje mi się, że ja już tu byłam. Dlaczego? Dlatego, że właśnie byłam, tylko w poprzednim wcieleniu. To samo z ludźmi. Dlaczego jedną osobę lubimy bardziej, a drugą mniej? Z czego to wynika? Właśnie. Ja wierzę w coś takiego, wierzę w reinkarnację, wierzę w to, że dusza przechodzi przez pewne ciała, ma coś do przepracowania. I z naszym bliźniakiem, pamiętajcie, jak już spotkacie tego bliźniaczego płomienia, bliźniaczy płomień spotkacie, macie karmę do przepracowania. Czy wam się to podoba, czy nie, ta osoba zawsze będzie w waszym życiu. Nawet jeżeli nie spotykacie się, to energetycznie los będzie prowokował to, żebyście wiedzieli coś o sobie. Także no niestety pewnych rzeczy się nie da usunąć. Często tak jest oczywiście, że z tym bliźniaczym płomieniem się nie jest. Tworzymy związki kompletnie później już z kimś innym, ale często są to związki z rozsądku, z jakiegoś układu, z tego, że jest mi wygodnie z kimś, mam jakieś korzyści.
To już nie jest to, co było, więc jeżeli macie ten bliźniaczy płomień, dbajcie o niego, mimo że będzie, tak jak mówię, te związki są trudne, muszą przejść przez pewne fazy, od uniesienia, od przyjaźni, po miłość, po namiętność, po rozpad, po kryzys, po no, dramaty tak naprawdę. A i wtedy właśnie możecie zobaczyć, że im związek jest trudniejszy, a jednak jesteście z tą osobą, to jest właśnie to. Kogoś możecie nie widzieć, nie wiem, 10 lat, a jeżeli to jest wasz bliźniaczy płomień, i tak się spotkacie, i tak się spotkacie, żeby pewne rzeczy dopełnić. Także, kochani, nie jest to łatwe, bo najgorsze w tym, na przykład jeżeli chodzi o mnie, o mój bliźniaczy płomień, którego bardzo dawno nie widziałam i powiem szczerze, bardzo tęsknię energetycznie, no ale co zrobimy? Nic nie zrobimy. Pozwoliłam mu odejść, tak wybrał. Jest najgorsza właśnie ta tęsknota, chęć porozmawiania, chęć bycia z tą osobą. Bo tak jak mówię, jak macie tego bliźniaka, to czujecie się kompletni, a jak już jego nie ma, to tak jakby wam ktoś odrąbał rękę, nogę <laughs> i ciężko się żyje, nie? To najczęściej dotyka właśnie osoby, które no, rozwijają się bardzo duchowo. Ja z ezoteryką mam codzienny kontakt, z medytacją, z kartami. Ja go czuję, mimo że go po prostu nie ma, ja go bardzo czuję energetycznie. Nawet wiem, kiedy on o mnie myśli, chociaż on uważa, że nie myśli, ale wiem, że myśli. Także tak to po prostu wygląda. Nie jest to łatwe życie. Jest ciężko być w związku z taką osobą, ale jest jeszcze gorzej nie być z taką osobą, ze swoim bliźniaczym płomieniem. Co zrobić? Taka karma. Także, kochani, tyle. Napiszcie, piszcie do mnie, czy macie coś takiego, czy macie, poznaliście taki bliźniaczy płomień. Jestem ciekawa, czy tylko ja tak mam, czy więcej osób, a myślę, że wy też jak najbardziej. Pozdrawiam Was serdecznie, Wróżka Kamila.